Udział w projekcie Zaproś nas do siebie był dla mnie osobiście bardzo wartościowym doświadczeniem. Ogrom inspiracji, wzmocnienie odwagi, pewności siebie i takiego poczucia i świadomości, że ja jestem ważna w zespole także swoim i że czasem mogę odpuścić i czasem powiedzieć nie. Natomiast jeżeli chodzi o nasz zespół, to bardzo cennym doświadczeniem były warsztaty, które zostały przeprowadzone w naszej instytucji i dzięki tym warsztatom odkryliśmy problemy i nazwaliśmy te problemy, z którymi się borykamy i nad którymi teraz pracujemy. Takim istotnym problemem był problem z komunikacją, który teraz powoli rozwiązujemy i myślę, że to jest dla nas najważniejsze.
Wspomnienie z Zaprosia to przede wszystkim fantastyczne warsztaty, warsztaty wspólne, warsztaty, które nas otwierały, warsztaty, które pomagały się komunikować. Zaproś nam dał taką piękną refleksję nad sobą, nad tym, dla kogo pracujemy, w jaki sposób pracujemy i przede wszystkim jak się komunikujemy, ale komunikujemy się dla siebie i z ludźmi. To jest najważniejsza zmiana, jaka, było, jaka chyba zaszła w, u nas, bo na tę komunikację bardzo zwracamy uwagę w tej chwili i ona nam bardzo pomaga. I kolejna rzecz to nauczyliśmy się celebrować. E, celebrować wszystkie fantastyczne wydarzenia i to rzeczywiście nauczył nas cudowny Zaproś.
Jeżeli miałabym powiedzieć jednym zdaniem, czym jest Zaproś, czym jest Zaproś nas do siebie, czym jest projekt Zaproś nas do siebie, to jest to tak naprawdę ogromna przygoda każdej z tych instytucji kultury, przygoda rozwojowa, wspierająca zarówno całe instytucje, ale przede wszystkim wspierające każdego pracownika i każdą pracowniczkę w tej instytucji kultury.